Hej, cześć, ja jestem Radek, a dziś porozmawiamy sobie o włosowych lifehackach, hair hackach, coś w tym stylu, ogólnie wiesz, takie sztuczki. Coś, co Ci się na pewno przyda, jeżeli układasz włosy lub jeżeli chcesz dbać o włosy, ok? Przyda Ci się. Pierwsza rzecz, o prestylerze chyba już każdy z nas słyszał. Prestyler, prestyler, w sumie zwał jak zwał. Jest to produkt, który nakładamy na nasze wilgotne włosy, suszymy, no i później one tam jakoś wyglądają. Dopiero później dajemy jakiś produkt finalny, tak? Każdy słyszał, że jest coś takiego jak prestyler, przynajmniej mam nadzieję. I jest taki jeden bajer, taka jedna sztuczka, o której chciałbym, żebyś wiedział, że często jako prestyler można potraktować produkt, który docelowo nie jest prestylerem, tylko jest po prostu produktem do układania włosów. I zwykły produkt do układania włosów, przykładowo ja tutaj mam Arcadian Clay Pomade, z którym bardzo się lubię. Ja ten produkt mogę najpierw nałożyć na wilgotne włosy, potraktować go jako prestyler, wysuszyć i nałożyć go później jeszcze raz. Mimo tego, że producent nigdzie tego nie uwzględnił, to ten produkt bardzo dobrze sprawdza się jako prestyler. Coś, co jest ważne, to że najlepiej do tego sprawdzają się glinki. Jeżeli średnio siedzisz w temacie układania włosów, to glinkę poznasz po tym, że jest napis clay, że jest napis CLAY, czyli po angielsku glinka. Ale to nie musi być też konkretnie glinka. Ważne jest to raczej, żeby nie używać produktów, który ma połysk. Jeżeli masz coś, co ma matowe wykończenie, to śmiało możesz popróbować to wrzucić jako prestyler. Czyli zaraz po umyciu swoich włosów narzuć ten produkt na włosy, wysusz, a później użyj go jeszcze raz. I bardzo dobrze się sprawdzają do tego glinki, ale hej, spoko, potestuj to, co masz w domu, może też się uda. Numero dos, dokładnie umyj swoją skórę głowy. I to brzmi jak coś średnio ważnego, ale szczerze jest dosyć ważne. Taka podstawowa pielęgnacja, którą ma wielu z nas, jest to po prostu szampon, odżywka. Coraz więcej osób ma też ten olejek arganowy, który mega dobrze działa. Coś, do czego zachęcam też do takiej podstawowej pielęgnacji, żeby to był taki, wiesz, podstawowy pakiet, to jeszcze jest peeling do skóry głowy. Cały clue jest takie, że rozkmin sobie, że jak tam myjesz swoją skórę głowy szamponem, to czasem szampon może niedokładnie, niewystarczająco mocno umyć swoją skórę głowy. Swoją, twoją. W praktyce oznacza to tyle, że nie jest w 100% wyczyszczona, tylko wiesz, ogólnie jest wyczyszczona, ale nie w 100%. I fajnie jest użyć peelingu. Dzięki temu skóra jest dokładniej wyczyszczona. W praktyce oznacza to tyle, że przykładowo w moim przypadku osoby, która układa włosy mniej więcej 6 razy w tygodniu, ja cały czas nakładam jakieś produkty na swoją skórę głowy. Dlatego ważne jest to, żeby dokładnie ją wyczyścić raz na jakiś czas. Czyli w praktyce jest to mniej więcej co tydzień. I peeling skóry głowy bardzo dobrze zadbał o naszą skórę głowy, po prostu żeby była zdrowsza. Jest to jeszcze wyższy stopień pielęgnacji, do którego Ciebie zachęcam. Dodatkowo, jeżeli masz problemy z łupieżem, to on bardzo Ci pomoże. Jeżeli masz problemy z przetłuszczaniem się skóry głowy, też będzie bardzo pomocny. Kolejnym plusem jest to, że po umyciu naszej skóry głowy peelingiem później łatwiej jest nam uzyskać objętość, bo wiesz, nic tam na skalpie, czyli na głowie, nic tam nie zalega, więc nic nie przeszkadza, żeby unieść te włosy do góry. I peeling można podzielić na taki z ziarnami, takie wiesz, jak masz peeling do twarzy, często masz takie małe ziarenka, drobinki, no to tak samo jest z peelingiem do skóry głowy. Taki z ziarenkami, z takimi <laughs> drobnymi rzeczami, to polecam z Natura Siberica, znajdziesz oczywiście w Rossmannie, jest z serii dla mężczyzn.
Polecam. Ewentualnie jest też peeling trychologiczny, on jest troszeczkę bardziej rekomendowany, ponieważ te granulki, takie te małe cząsteczki mogą tam mechanicznie trochę podrażniać skórę głowy, coś tam źle wpływać na włosy. Ja nic takiego u siebie nie zauważyłem, ale hej, tak może być, więc mówię. Jeżeli ci to przeszkadza, no to super jest ten peeling trychologiczny z Radicala. On ma tutaj kwasy AMA i papina, które dokładnie oczyszczają skórę głowy. Super sprawa, naprawdę, tego potrzebujemy. Więc stary, zobacz, jak dużo masz plusów. Raz w tygodniu myjesz tym włosy i masz mniejszy problem z łupieżem, z przetłuszczaniem się, jest dokładnie umyta skóra głowy, do tego pobudza włosy do wzrostu. Naprawdę super sprawa, naprawdę polecam. Dobra, mój włosowy lifehack numer 3 jest taki, żebyś potestował produkt, który masz w domu. Jeżeli kupujesz jakiś produkt po raz pierwszy, coś do układania włosów, to fajnie by było, żebyś to potestował na różne sposoby. I mniej więcej moim zdaniem produkt do układania włosów możemy poznać dopiero po 3, 4 lub nawet 5 użyciach. Wtedy dokładnie możemy się troszeczkę więcej na jego temat wypowiedzieć, ponieważ bardzo prosty scenariusz, nakładasz coś na włosy po raz pierwszy i okazuje się, że daje za dużo, przez co twoje włosy są oklapnięte, no i wtedy się okazuje, że musisz jeszcze drugi raz sprawdzić ten produkt, ponieważ trzeba go tym razem użyć trochę mniej. Coś, co jest ważne, że produkt, kiedy nałożysz go ilość X, a kiedy nałożysz ilość 2x, czyli dwa razy więcej, zachowuje się całkowicie inaczej. I często spoko jest dać mniej produktów. Coś, co ja się nauczyłem przy Lockharcie Phenom, a także przy Lockhart's Enigma, lepiej jest dać trochę za mało produktu i najwyżej później wprowadzić we włosy jeszcze raz, kumasz, na dwa razy, niż dać za dużo produktu. Tak samo jest z pomadami. Mam tutaj przykładowo glinkę 180 i załóżmy, że chcę jej sobie troszeczkę nałożyć na włosy, bo układam. To spoko taktyką jest to, żeby na dwa razy wprowadzić, załóżmy. Bierzesz sobie najpierw mniejszego dziaba, rozprowadzasz po dłoniach, wprowadzasz we włosy, a później bierzesz drugiego tak samo małego. To jest troszeczkę inna opcja, nie mówię, że zawsze będzie lepszą, ale fajnie jest też potestować produkty w ten sposób. Coś, co jeszcze fajnie, żebyś wiedział, to że produkty, kiedy nałożysz je na suche, a na mokre włosy, mogą zupełnie inaczej działać. Jeden produkt nałożony na suche i nałożony na mokre troszeczkę inaczej się sprawuje. Może się różnić przede wszystkim chwytem, a także połyskiem. Następny lifehack może nie brzmi jak coś odkrywczego, ale wydaje mi się, że wciąż niewiele z nas idzie w tym kierunku, żeby poznać trochę bardziej swoje włosy. Co w praktyce znaczy poznać swoje włosy? A więc, jak już pewnie wiesz, każdego włosy są inne. One się różnią przede wszystkim porowatością, gęstością, długością chociażby, a także podatnością na układanie. Ważnym elementem w pielęgnacji włosów jest określenie, jaka jest porowatość Twoich włosów. Są nisko, średnio i wysoko porowate. W linku poniżej podrzucę taki quiz, który pomoże Ci odnaleźć, jaki masz typ włosów. W praktyce oznacza to tyle, że kiedy masz włosy niskoporowate, to powinieneś używać innych odżywek, innych produktów do dbania o włosy niż osoby, które mają średnio lub wysoko porowate włosy. Dlatego ja przykładowo nie jestem w stanie powiedzieć, jaki będzie odpowiedni produkt dla każdego oglądającego ten filmik, ponieważ każdy z nas ma inne włosy. Coś, na co się musisz przygotować, to że często może się zdarzyć tak, że metodą prób i błędów będziesz szukał odpowiedniego dla siebie produktu, bo może się okazać, że przykładowo ja Ci coś polecę, no i niestety to się u Ciebie nie sprawdzi, bo Twoje włosy później będą, nie wiem, spuszone albo będą wyglądały na tłuste. Czasem tak metodą prób i błędów trzeba szukać odpowiedniego produktu, ale dzięki temu właśnie rozwijamy ten punkt, o którym teraz mówię, czyli poznajemy swoje włosy. Jeżeli chcesz się trochę więcej dowiedzieć na temat pielęgnacji włosów i właśnie na temat tej porowatości, jakie produkty będą dla Ciebie odpowiednie, to polecam wpisać to w YouTube. U mnie na kanale raczej w najbliższym czasie się to nie pojawi, Są to filmiki na temat porowatości włosów. Przykładowo, jeżeli się okaże, że masz włosy niskoporowate i masz problemy z ich pielęgnacją, to wpisz sobie w YouTube pielęgnacja włosów niskoporowatych. Możesz też wyszukać filmiki na temat równowagi pH, czyli proteiny, emolienty, humektanty. To już jest jeszcze wyższy poziom, ponieważ wtedy bardziej się już skupisz na tym, co się znajduje w Twojej odżywce, co dokładnie jest w tym składzie. U mnie na kanale raczej średnio będzie to poruszane, ale jeżeli temat pielęgnacji włosów aż tak Cię kręci, to już jest troszeczkę wyższy stopień niż to, o czym ja mówię, to mega polecam. Coś, na czym się bardziej znam, czyli już typowo układanie włosów. Ważne jest też to, żeby nie tylko dbać o włosy i szukać tutaj odpowiednich produktów, ale żeby też szukać odpowiednich produktów w temacie układania włosów. I w ten oto płynny sposób przechodzimy do następnego punktu, czyli baw się swoimi włosami. Wiem, że my mężczyźni mamy tendencję do tego, żeby się zasiedzieć w jednej długości, kompletnie wiesz, przez kilka lat jedna i ta sama fryzura. I dobra, spoko, to jest ok, jeżeli przykładowo super wyglądamy w tej fryzurze, ale często jest tak, że jeżeli nie testujemy fryzur, to tak właściwie nie wiemy, w jakiej najlepiej wyglądamy. Podejrzewam, że spory procent widzów może być przykładem tego, że dopiero jak zaczęło testować na sobie fryzury, to się okazało, że fryzura, którą mieli załóżmy przed testowaniem, wcale nie była dla nich odpowiednia. I rozkmin sobie to, że teraz, kiedy to oglądasz, jest marzec 2022 roku i ty do marca 2023 roku możesz potestować z 5 różnych fryzurek. Możesz zapuścić trochę bardziej włosy, możesz je rozjaśnić lub przefarbować, lub możesz sobie zrobić trwałą. I to wszystko jest o tyle spoko, że w najgorszym wypadku, ale tak naprawdę bez kitów, w najgorszym wypadku będziesz tu, gdzie teraz jesteś. Czyli tak właściwie nic się nie stanie. Wiesz, jak jest, stary, mi oczywiście nic do tego, jaką ty masz fryzurę. Szczerze, w żaden sposób mnie to nie dotyczy, więc lataj w tym, czym chcesz, ale mega fun jest z tego, wiesz, z testowania tych produktów, z układania włosów i kiedy barber ci zrobi taką fryzurkę, w której czujesz się mega super, to naprawdę pomyślisz sobie, ok, warto było to wszystko testować. Coś, do czego zachęcam, to żeby się nie bać też dłuższych boków. I ja to mówię w 100% z własnego doświadczenia, ponieważ kiedyś często miałem fryzury, które, wiesz, typowo miały krótkie boki, miałem cieniowanie od boku i troszeczkę bałem się zapuścić długie boki, aż w pewnym momencie zapuściłem całkowicie włosy i się okazało, że długie boki na przykład u mnie spoko wyglądają. Także stary, wiesz jak jest, naprawdę bawmy się włosami, bo jest mega fun. Coś, o czym trzeba pamiętać, to że kiedy tak układamy włosy, kiedy suszymy je, kiedy nakładamy na szczotkę, troszeczkę je ciągniemy, to pamiętaj też o to, żeby je odpowiednio zadbać i przykładowo fajnie jest używać produktów, które mają odpowiedni skład. Mówię tutaj typowo o produktach do układania włosów, ponieważ jeżeli na co dzień używasz jakichś tańszych produktów, to one często nie mają dobrego wpływu na Twoje włosy, w przeciwieństwie do takich droższych produktów, których skład jest gituwa. Więc jeżeli na co dzień układasz włosy, to pamiętaj, że bardzo ważne jest to, żebyś odpowiednio też o nie zadbał. I ostatni lifehack, chociaż tak się zastanawiam, czy ten filmik powinien mieć tytuł life hacki, bo to są po prostu porady, no ale spoko, będzie tytuł life hacki, bardzo ładnie to brzmi. Wracając do tematu. Bardzo często jest tak, że myjemy swoje włosy co 2 dni. I załóżmy bardzo prosty przykład, jest poniedziałek, idziesz do pracy czy tam do szkoły, układasz swoje włosy i następny raz umyjesz je dopiero w środę. I w takim razie jak zadbać o nie odpowiednio we wtorek? Mówię to typowo z perspektywy układania swoich włosów. I załóżmy, że układasz sobie jakąkolwiek byś tam nie chciał fryzurkę I załóżmy, że chcesz ją na następny dzień poprawić. Świetnie do tego sprawdza się sól morska u mnie. W sumie dodam też, że zawsze możesz spróbować umyć swoje włosy samą wodą, to też często działa. Jeżeli masz produkt, który jest łatwo zmywalny przez wodę, to może się okazać, że to jest dobry pomysł. Ale jeżeli nie chcesz moczyć włosów, no to pyk, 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 dajesz sobie sól morską, układasz swoje włosy jeszcze raz i często są naprawdę gituwa. A jeżeli twoje włosy trochę wyglądają bardziej na przetłuszczone, czyli już takie, wiesz, do umycia, a ty nie masz czasu, to spoko opcją jest przykładowo puder do włosów. Puder ma tendencję do tego, żeby dawać włosom taką fajną strukturę. Nadaje też objętość oraz to, co jest ważne, to że włosy po nim są bardziej matowe. Czyli ten taki łój, który się już nam produkuje na włosach, że one wyglądają niestety na tłuste, to po użyciu pudru do włosów może się okazać, że nie jest to aż tak widoczne, a włosy wyglądają lepiej. Pamiętaj jednak, żeby nie używać za często pudru, a jeżeli używasz, to ważne jest to, o czym mówiłem wcześniej, żebyś używał też peelingu do skóry głowy, ponieważ puder osiada na naszej skórze głowy i to jest niezbyt spoko. Długotrwałe używanie pudru może troszeczkę niszczyć nasze włosy. Ostatnia opcja na restylizację włosów, coś co ja bardzo lubię, to jest suchy szampon. Ważne, nie można go też używać za często. I niech Cię nazwa nie zmyli, bo suchy szampon wcale nie oznacza, że możesz rezygnować ze swojego szamponu. To, co robi ten produkt, to dokładnie tak samo jak puder. Jeżeli twoje włosy są już tak trochę tłuste, to po użyciu tego są one zdecydowanie bardziej matowe. I to jest coś, czego ja dosyć często używałem, jak miałem dłuższe włosy i nie chciało mi się ich myć. To, co jest też fajne, to że później jest zdecydowanie większa objętość we włosach, a także tekstura włosów. One się fajniej później układają. Coś, co jest ważne przy użyciu suchego szamponu, to żeby podczas psikania później użyć jeszcze suszarki, bo po takim suchym szamponie często taki biały nalot zostaje, a jeżeli użyjemy suszarki, to nie będzie tego problemu. Wiesz, jaki jest ostatni lifehack? Zasubskrybuj ten kanał. Hahaha, nie spodziewałeś się tego, co? W tym filmiku to by było na tyle. Jeżeli chciałbyś jak najczęściej mieć ze mną kontakt, podpytać się o coś, to bardzo aktywny jestem na swoim Discordzie, link jest poniżej. A jeżeli nigdy nie używałeś Discorda, to nie ma się czego bać, ponieważ jest bardzo prosty w obsłudze i bardzo fajny. Widzimy się już w następnym odcinku. Na razie, cześć.